Hejka kochani, to Paulina, witam Was znowu na moim kanale. Jeśli jesteście nowi, to zapraszam do subskrypcji. Powiem Wam, że podczas tej kwarantanny poniosły mnie zakupy i powoli zaczynają przychodzić te wszystkie paczki z Ali i będzie tego dużo, aż się boję ilości, bo dostaję ciągle tylko SMS-a, że paczka dotarła do Polski i że zaraz będzie u mnie i tak powoli robi się tego coraz więcej, trochę się aż obawiam, jak sobie dam z tym radę, no ale jakoś musi być. Kupiłam też dużo rzeczy do domku, jeśli jesteście na moim Instagramie, to pewnie widzieliście w relacji, że budujemy taki plac zabaw i do środka do domku kupiłam też trochę rzeczy, więc to też Wam pokażę, bo jestem też bardzo ciekawa, co tam do mnie z tego dojdzie. I będzie też filmik chyba z rzeczami dla dziecka, dla siostrzenicy też kupiłam trochę rzeczy, więc myślę, że tak pokażę je po prostu Wam w takim filmiku. Może ktoś będzie zainteresowany. A dzisiaj przychodzę standardowo z rzeczami z Aliexpress. Sukienki, sweter widzę jakiś. Jest tego trochę, no zaczynamy. Zaczniemy może od tego. To jest chyba biała sukienka. W ogóle poniosło mnie z bielą, tak jak później tak przejrzałam sobie swoje zamówienia, to mam jakiś problem z białymi sukienkami. I zamówiłam taką oto sukienkę. Powiem Wam, to jest taki bardzo mocno butikowy sklep, bym powiedziała, gdzie możemy znaleźć takie właśnie nietypowe rzeczy, bardzo dobrej jakości, w ciut wyższej cenie, bo ta sukienka chyba kosztuje tam stówkę czy coś takiego, no to jest trochę wyższa niż standardowo na Ali, ale powiem Wam, jest piękna. Patrzcie, tu mamy falbanki, tu mamy plisę, mamy też podwójny materiał. To jest biały, no nie oszukujmy się, biały, nawet podwójny materiał, to trzeba pomyśleć o cielistej bieliźnie, no inaczej się nie da, możemy trochę zaryzykować prześwitywaniem, co nie jest chyba przez nas chcianym efektem. Składu nie ma, wiem, że brałam rozmiar M, bo to akurat tutaj u góry widzę też, ale z tego co pamiętam, to można ją nosić tak, czyli to bardzo modny teraz krój, ale można ją nosić też off shoulders. Zobaczymy, co będzie lepiej wyglądać. Ona ma tutaj też gumkę na ramionach, więc powinna się dość dobrze trzymać. Przymierzam. Muszę przyznać, że mi się ta sukieneczka bardzo podoba. Jest taka urocza, ładnie się prezentuje. To nie będzie miłość każdego i zdaję sobie sprawę. Tak jak mówię, można ją nosić tak i nie wiem, czy tak mi się bardziej nie podoba. Jest taka idealna właśnie na jakieś wakacje w fajnym miejscu, jeśli by się odbyły, albo w ogródku. To też jest dobra opcja. Nie, naprawdę. Widzę wiele opcji, bo myślę, że to jest rzecz, którą można łatwo wystylizować na wieczorny, na przykład wieczorną kolację, ale też będzie fajna na przykład na dzień z jakimiś klapeczkami, bo ona ma coś w sobie. Mi się podoba. Tak ładnie się też porusza. Next. Sukienka. Bardzo lubię błękit, dobrze się w nim też czuję i mamy sukieneczkę z długim rękawem, taką rozkloszowaną. Mam wrażenie, że jednak poliestrowy materiał. Zaraz zobaczymy.
100% poliester. Tak czułam też od razu, że to będzie sztuczne, ale to jest bardzo takie wdzięczne, ładne, ma ładny kolor, jest dobrze wykonane. Tu nie mamy dodatkowej warstwy, ale materiał jest w miarę gruby, więc myślę, że nie będzie problemu z prześwitywaniem. Podobają mi się te falbanki na ramionach. Tutaj mamy ładny, ozdobny guziczek, tu z przodu też jest. Na szyi ja, znając siebie, nie będę tego zapinać, bo mnie to od razu będzie irytować, że już mnie coś tutaj dusi, jest za blisko szyi, więc tak by to było prawdopodobnie z nią, więc przymierzam. Ciekawa jestem, jak będzie wyglądać, bo tak wizualnie mi się bardzo podoba, pamiętam, że bardzo mi się podobała na zdjęciu i takie sukienki są bardzo przydatne, bo są znowu łatwą rzeczą do założenia i nie za bardzo trzeba myśleć, co do nich dobrać, bo ona już sama tworzy ładnie całość. Przymierzam. Jestem pewna, że jak się wbiję już w tą sukienkę i zacznę ją nosić, będzie wyprana, gotowa do założenia, to będę miała problem, żeby założyć coś innego. Bo to jest krój, który jest tak łatwy do założenia. Ona sama się prezentuje już po prostu tak, że nic więcej nie trzeba myśleć, co do niej dobrać. Trampeczki standardowo i jestem gotowa do wyjścia. Bardzo, bardzo lubię takie rzeczy i wiecie co, jestem ciekawa tylko, jak przy wyższej temperaturze, czy będę się pocić w tym materiale, no bo jednak to jest poliester, to jest zawsze ryzyko, że nie będzie zbyt fajnie, no więc trzeba to przeanalizować, czy damy radę w tym materiale przeżyć i nie zasmrodzimy wszystkich wokół, ale sukieneczka prezentuje się fantastycznie, ma idealną długość, trochę duże są te rękawki, no to jak widzicie moje ręce są trochę pochłonięte, ale jakoś nie mam z tym problemu, może tutaj ją sobie podwinę, o. Ciekawa jestem, jak to wygląda, bo tutaj do siebie nie za bardzo widzę, ale materiał, zobaczcie, jak ładnie się porusza i w ogóle ona bardzo wdzięcznie wygląda. Tu można, tak jak mówię, zapiąć ten guziczek. Totalnie nie dla mnie, wolę go rozpiętego. Bardzo, bardzo udany zakup. Podoba mi się też bardzo kolor, uważam, że jest idealny. Zamówiłam sweter. Teraz pełno jest takich swetrów z tymi guzikami z przodu, trochę większym dekoltem i nosi się jako bluzki. Widziałam tego milion w wszystkich polskich butikach, no i mówię, nie, no nie kupię tego tutaj, tylko zamówię z Ali. No i zamówiłam, bardzo szybko przyszedł. To w ogóle jedno z niedawnych zamówień. I mamy sweterek. On powinien być ciut krótszy. W ogóle nie wiem, czy widzicie ten kolor. On mnie trochę zastanawia, bo on jest trochę taki jakby wpadający w róż. Kojarzy mi się z lodami takimi Malaga. One są takie troszkę różowe. Nie wiem, czy kojarzycie i wiecie, o czym w ogóle mówię. Pewnie nie, bo to są lody w Misiu w Gdańsku i one mają taki swój specyficzny kolor. I to też ma taki właśnie kolor jak te lody. W ogóle tego nie widać w kamerze. W kamerze wygląda dość biały, ale on nie jest taki biały, taki kremowy trochę, nie do końca kremowy.
Znowu wychodzi bycie daltonistą, ale sweter jest oversize'owy, czyli taki, jaki chciałam. Ma guziczki tu z przodu, takie większe guziczki. Podoba mi się, powiem Wam. Nie śmierdzi, bo ze swetrami to różnie bywa akurat z Ali, czasem śmierdzą. Trzeba na to zwrócić uwagę, zawsze wolę Wam o tym powiedzieć, bo jednak wywietrzenie tych rzeczy wcale nie jest takie proste i myślisz sobie, powietrzę, bo wisi na dworzu i będzie super, wcale tak nie jest czasem. Niektóre te rzeczy naprawdę śmierdzą długo i trzeba z tym walczyć, to Wam zawsze mówię, bo no, to nie jest przyjemne. No i wiecie, ten sweter tak założony, do tego jakaś taka spódniczka krótka, wiem jaka na przykład, już mam pomysł, na przykład taka zielona. Zamówiłam w ogóle milion takich spódniczek, jak taka zielona z falbankami, pewnie nie kojarzycie, rozkraszowana, ale niedługo wszystko zobaczycie. Zamówiłam, mam obsesję na punkcie tych spódniczek, strasznie mi się podobają i też widziałam pełno ich wszędzie, więc to jest ich sezon. No i ten sweterek podoba mi się, jest dobrze wykonany, nie jest taki gruby, wiecie, bo on nie miał być taki, on ma być taki na troszkę chłodniejsze dni, ale właśnie ma dalej stylowo wyglądać, no i to mi się podoba. Nie sądziłam, że będzie mi się aż tak podobać, ale podoba mi się. Mam nadzieję, że jak przymierzę, to będzie wyglądać tak, jak w mojej wyobraźni to wyglądało, więc przymierzam. Super jest ten sweter, powiem Wam, to jest coś, czego szukałam. To tak miało wyglądać, nawet z inną spódniczką też myślę, że ma potencjał, można sobie ramię wyrzucić, jak ktoś chce, można się tutaj pozapinać. Tak, on jest super, ma fajny krój, oczywiście pokażę Wam też wyjęty. Nie, no jest petarda, naprawdę, to jest moja miłość nowa. Tak miał ten sweter wyglądać i on był dość tani, z tego co pamiętam, nie wiem, czy on nie kosztował tam 40 czy 50 zł. Uważam, że to jest spoko cena, bo w tych wszystkich butikach one kosztują około 100, 120. Zaraz usłyszę, ale to jest inny materiał. Okej, dobra, inny materiał, niech będzie. Na pewno są z lepszej jakości. Tu nie mam składu, więc nie będę się kłócić, ale mi się krój bardzo tego swetra podoba. Uważam, że bardzo dobrze się prezentuje. I ten kolor jest specyficzny, ale też mi odpowiada, na przykład z tym różem wygląda bardzo dobrze. No i mamy kolejną sukienkę na bank. Mamy znowu, teraz mamy kremowy kolor. O, wpadający w żółty. O, te kolory najgorsze są, takie białe, które nie są białe i jest tyle możliwości przełamania ich, bo jest bardzo ciężko je opisać, więc, ale tu akurat widać, że on jest taki żółtawy, to widzę, że nawet jest ok oddane. On ma taką koronkową pierwszą warstwę i na dole ma podszewkę. Wydaje mi się, że ta koronka jest bawełniana, ale jak znam życie, to składu nie będzie. O, nie, nie, to nie metka, to nie metka, nie ma składu. Ale podejrzewam, że to jest bawełniane, bo to jest takie mięciutkie, lekko się gniecie, no nie widać tego, że się gniecie, bo to jest z takimi dziurkami i w ogóle taki ma śmieszny trochę krój.
To będzie też sukienka dobra dla kogoś w ciąży, wydaje mi się. Ona się tak będzie układała, będzie taka rozkloszowana. Myślę, że to taki ma potencjał. Lubię te takie dłuższe sukienki, one się fajnie prezentują i można z nimi zrobić dużo ciekawych rzeczy. Ta jest na pewno dobrej jakości, widać, że ten materiał jest naprawdę, naprawdę spoko. Ma wiązanie tu z tyłu, fajne są te falbanki, znowu rozmiar M, przymierzam. Muszę przyznać, że mam z tą sukienką lekki problem. Problem jest taki, że ona jest tak tu wąska, że uwierzcie mi, naprawdę nie mam jakichś szerokich rąk czy coś takiego, ale to aż boli. Więc nie wiem, czy ja ją w ogóle będę nosić przez to i nie wiem, czy to się da jakoś wypruć, cokolwiek z tym zrobić, bo o Jezu, jak zrobię tak, to już jest w ogóle tragedia. Tylko proste ręce, serio, podniesienie, no nie, no boli strasznie, widzicie, mam ograniczoną możliwość ruchów po prostu. Sam fason nie jest najgorszy, wiadomo, on nie podkreśla w żaden sposób figury. I jeśli nie założymy, ja nie założę trochę wyższych butów, to będę wyglądać po prostu jak karzełek malutki i nie będę wyglądać w tym najlepiej, bo to po prostu jest ciężka sukienka, wydaje mi się, nie dla każdego zdecydowanie. Myślę, że nie dla mnie. No i zaczęłyśmy, mieliśmy sukienkami, sweterkami, a teraz mamy komplet. Wiecie, że mam obsesję na punkcie tych samych spódniczek i marynarek do tego. I dalej zamawiam z nadzieją, że w końcu to będzie leżało dobrze i będzie dla mnie dobre rozmiarem. Może kiedyś się uda. Mamy ładny wzór. Jedyne, co tak trochę mi się nie podoba, to do końca ta wstawka. Ja bym chyba odpuściła sobie tej wstawki, bo ten materiał jest naprawdę piękny i on nie potrzebował tego, ale ma. No dobra. Zobaczmy spódnicę, bo to jest zawsze to największe wyzwanie. Spódnica wydaje się mega mała. Ciekawe, jak w nią wejdę. To jest L-ka, zamówiłam to w L, bo już nie ryzykuję. Nie oszukujmy się, nie wejdę wam. Prawie nigdy nie wchodzę. Znaczy, najczęściej wejść wejdę, albo się nie zapnę, albo nie da się w tym chodzić, więc zamówiłam L. Zobaczymy, może jest jakaś szansa, że ta spódnica będzie dobra. Jak widzicie, tutaj ma też tą wstawkę, no mówię, ja wielką, wielką fanką tego nie jestem, a widzę, że to będzie bardzo ciężko wypruć, więc będzie musiało zostać z tym, chociaż może jak założę, to będzie inaczej wyglądało. Na zdjęciach wyglądało fajnie i widzę, nawet ta wstawka, ale teraz tak mam lekkie wątpliwości. Składu materiału tu na bank nie będzie. O, i plus mamy spodenki. Ja to zawsze doceniam, tym bardziej, że to są krótkie spódniczki i coś takiego jest bardzo przydatne, wbrew pozorom. A nie mamy składu, więc nie powiem Wam, z czego jest, przymierzam. To mi się podoba, ale ja w tą spódniczkę wbiłam się ostatkiem sił. Jakby boję się, że jakbym usiadła, to ona by pękła, więc nie będę ryzykować tu żadnych skłonów ani nic takiego, bo jest po prostu, myślę, że trzyma się na jakimś tam ostatnim szwie, bo razem to wygląda naprawdę dobrze. Wygląda bardzo, bardzo dobrze. Trochę mi brakuje kieszeni, lubię mieć w takich rzeczach kieszeni, ale mi się to podoba. Wiecie, jakieś fajne kolczyki i taki garniturek ze spódniczką. Nie, no garsonka, tak to się mówi, dobrze pamiętam, garsonka, tak jak jest spódniczka. Ale nie, bardzo mi się to podoba. W sensie podoba mi się, ale no... <laughs> Myślę, że poruszanie mam mocno utrudnione, więc widzicie, aż mnie zarzuca mną, bo po prostu tracę równowagę w tej spódniczce. To jest udany zakup, jakby rozmiar był dobry, a ja po prostu już się gubię. Raz ta L jest dobra, raz nie i nie wiem. Nie wiem, chyba powinnam skończyć z zamawianiem takich rzeczy, bo po prostu najczęściej one na mnie nie leżą najlepiej, więc czas się z tym pogodzić. No i ostatnia rzecz. To nie wiem, czy kojarzycie, w otwieraniu z Reserved miałam taką białą bluzkę, koszulę z falbankami i trochę się nią zainspirowałam przy tym zakupie, bo bardzo mi się ta koszula podobała. Uważam, że jest super i chciałam mieć inną. Więc mam różową. Ona ma, widzicie, z tyłu taką falbankę. Trochę taki latający ptak, tak mi się to kojarzy. A z przodu jest dość klasyczna, ma tylko kieszonkę, jest oversize'owa, czyli wszystko, co lubię w koszuli. Wiecie, że to jest mój... Ja po prostu nie lubię obcisłych koszuli. Uważam, że to nie wygląda na mnie najlepiej, takie oversize'owe to jest moja miłość. I właśnie taką kupiłam. Ona ma takie śmieszne trochę rękawki, jak widzicie, szerokie. Ciekawe. No i ta falbanka to zdecydowanie jest to, co mnie przekonało. Bardzo chciałabym poznać skład tej koszuli, bo wydaje mi się, że jest bawełniana, ale nie ma składu. Niestety nie poznamy, z czego jest zrobiona, tylko że rozmiar M. A tu żadnej meteczki w środku nie mamy, ale jestem prawie pewna, że to jest bawełna z czymś, bo się aż tak nie gniecie, a materiał czuć, że jest miękki i taki bawełniany. No już wyrobiłam sobie, wiecie co, to uczucie w rękach, że w miarę już czaję, który materiał jest który, więc sądzę, że to jest bawełna. To co? Przymierzam. I mi się ta koszula bardzo podoba, jeśli mam być szczera. To jest właśnie coś, co ja lubię, jest oversize'owa. Widać, że tutaj jest dużo materiału. Pokażę Wam, jak ją wyjmę. Dalej dużo materiału. Ona nawet ma taką dość fajną długość, że fajnie będzie wyglądała właśnie włożona w spodnie czy w spódnicę. Z tyłu prezentuje się tak, to jest właśnie ten cały efekt tej falbanki. Według mnie udany zakup, bo kolorystycznie też mi bardzo odpowiada, krój mi odpowiada, materiał mi odpowiada, więc jak najbardziej na plus. Myślę, że mogę ją polecić. To czas na szybkie podsumowanie. Ja jestem dzisiaj tak naprawdę bardzo zadowolona. Oprócz tej dłuższej sukienki kremowej, która po prostu no, jest ciężka do założenia, bo to naprawdę boli, ledwo ją zdjęłam. No i oczywiście ten komplet jest dla mnie ciut za mały, no. Wiedziałam, że tak będzie. Spodziewałam się tego, dlatego chyba się z tym pogodziłam. Ale tak, udane otwieranie. Myślę, że fajne zakupy. Jeszcze dużo rzeczy będzie przed nami niedługo, więc bądźcie gotowi, bo będzie tego troszeczkę. Też myślę nad jakimś konkursem w najbliższym czasie. Nie wiem, czy tu, czy na Instagramie, więc bądźcie czujni, ale coś myślę, że się pojawi, bo jest maj. Mamy maj, nowy miesiąc, trzeba coś zrobić. Więc tak, uciekam. Pamiętajcie też o wyprzedaży na moim Instagramie, która się chyba dziś pojawi. Jeśli ten film się dziś pojawi, tak jak wyprzedaż, to jest na Instagramie. Buziaczki!